Osada AZS AWF Gorzów zdecydowanie najlepsza w czwórkach bez sterniczki, pewny sukces. Wczoraj rywalizacja w dwójkach. Może przedstawcie się po kolei.
Katarzyna Boruch.
Olga Michałkiewicz.
Zuzanna Lesner.
Weronika Kaźmierczak.
Może jeszcze raz droga zawodniczka przedstawi swoje imię.
Olga Michałkiewicz.
A właśnie.
Z małą poprawką na ostatnich startach.
Właśnie to wszystko przez speakera. <clears throat> Wczoraj rywalizacja w dwójkach zdominowana przez zdecydowanie wasz klub. Czy to znaczy, że w innych klubach nie pracuje się w tej konkurencji, tylko w Gorzowie?
No teraz w reprezentacji byłyśmy dużą grupą i ten poziom się mocno wyrównał, więc myślę, że to były bardzo ciekawe wyścigi. Wyrównany poziom właśnie świadczy o tym, jaki kawał pracy wykonałyśmy na tych zgrupowaniach zimowych, gdzie próbowałyśmy wyrównać tą technikę, wyrównać naszą dyspozycję i tu cała reprezentacja myślę, że jest na wyrównanym poziomie. Cieszę się, że to my zawodniczki z Gorzowa zwyciężałyśmy i w jednym, i w drugim wyścigu. Wymieniałyśmy się trochę, co było też ciekawe, bo możemy rywalizować między sobą, podnosząc swój poziom, więc to jest zdecydowanie in plus. Dzisiejszy wyścig poranny wygrany, popołudniowy mam nadzieję, że też.
Wygrałyście zdecydowanie, ale mimo to trener, taki wysoki pan Piotr Basta, miał dużo do powiedzenia. Co wam mówił?
No, wie, że stać nas na lepszą jazdę i same to wiemy i czułyśmy. No, jest dużo rzeczy, które musimy poprawić, żeby pływać tak, jak potrafimy.
A w reprezentacji Polski jak to wygląda? Jakaś wewnętrzna klubowa rywalizacja, czy taka zdrowa, reprezentacyjna?
Znaczy zdrowa reprezentacyjna, gdzieś faktycznie jest nas więcej z Gorzowa, bo no, klubowo mamy wysoki poziom, jest nas dużo kobiet w sumie i zawsze gdzieś udowadniamy na każdych zawodach, że Gorzów gdzieś jest z przodu, dlatego tyle się znalazło nas w kadrze, ale również dziewczyny z innych klubów do tego doszły i rywalizacja jest zdrowa o tą osadę kadrową, więc myślę, że wszystko się odbywa tak jak należy.
Podobno trener Wojtek Jankowski wprowadza bardzo miłą atmosferę, to prawda?
Tak, trener Wojtek trzyma nas wszystkie w ryzach takich, jakie powinny być, myślę, więc same też staramy się gdzieś tą atmosferę pracy, no dbamy o nią i no, myślę, że jest okej.
Kasiu, jak to jest w długich wiosłach? Poprzednio trzymałaś dwa wiosła, teraz trzymasz jedno, ale tak porządnie dwoma rękoma.
No się śmieję, że jest po prostu łatwiej, muszę się skupić na jednym wiośle, a nie na dwóch.
Lepiej?
No dostałam takie, a nie inne założenie, przeszłam tutaj dołączyłam do grupy dziewczyn. Cieszę się bardzo, że mogę z nimi tutaj pracować swoim doświadczeniem, tutaj też mi pomagają. No i staram się udowodnić, że po prostu ma to przyszłość i klubowo, i drużynowo, czy kadrowo jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo dużo.
Olga ci trochę podpowiedziała wczoraj po tym wyścigu pierwszym, co przegrałyście minimalnie tam.
Tak. Olga akurat podpowiada na każdym treningu, na każdych zawodach, na każdych startach, <laughs> więc non-stop gdzieś tam się wspieramy cały czas.
Wczoraj złapałyście raka w ostatnich metrach, tak widziałem z trybun, może mi się źle wydawało. Co tam było? Bo mieliście taką przewagę wyraźną, a tu nagle zrobił się dramat w końcu.
No zrobił się dramat, ale na szczęście jakoś <laughs> dopłynęłyśmy.
Fali nie było dużo, dzisiaj jest dużo.
No, miałyśmy ciężkie przygotowania pod te zawody dosyć.
No tak.
A no, w sumie się śmiejemy, że nasz pierwszy rek w karierze i kiedyś musiał się on zdarzyć. Szkoda, że akurat wczoraj, no ale no niestety się zdarzył.
Ale wybroniły się, wybroniły się, do końca się wybroniły i wpłynęły pierwsze na metę, więc takie sytuacje będą się zdarzać, bo zmęczenie jest ogromne, więc
Ale dużo nie brakowało. Jakie najbliższe plany? Wiadomo, z Poznania wyruszacie do Duisburga, czy gdzieś indziej?
za 2 tygodnie do Duisburga, tak.
Za tydzień.
Tak, za tydzień, przepraszam. Za tydzień i tam mamy pierwsze międzynarodowe starcia, więc no czekamy na to, bo tutaj to można powiedzieć na arenie krajowej to jest inny poziom i teraz będzie ten poziom wyższy, więc chcemy zobaczyć, gdzie stoimy.
Na Mistrzostwach Europy w Bledzie będą dwie dwójki, nie, przepraszam, dwójka i czwórka, czy jak to trener kadry planuje?
Mogą być dwie czwórki, może być czwórka i dwójka. Myślę, że to jeszcze jest taka płynna decyzja trenera na podstawie wszystkich tych startów tutaj, więc zostawmy ten temat otwarty.
I na koniec treningi przed wyjazdem do Duisburga to jeszcze w Poznaniu, czy gdzieś?
Nie, po powrocie z Poznania wracamy do Wałcza, tam kontynuujemy obóz przygotowujący do Duisburga i docelowo kilka dni jeszcze przed potrenujemy na torze w Duisburgu i tam się pościgamy z resztą świata.
I na koniec pytanie do wszystkich, gdzie takie dobre solarium jest?
<laughs> W Portugalii. W Portugalii.
Lago Azul.
Tak, w Portugalii.
No, widać, jak trenowałyście. <laughs> Wszystkiego dobrego, szczególnie na Mistrzostwach Europy w Bledzie, a później Mistrzostwo Świata.
Nad basenem. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Czwórka bez sterniczki pań pod dowództwem trenera Wojtka Jankowskiego.
Piotra Basta. Wojtka i Piotra Basta. <laughs>
<laughs> AZS AWF Gorzów przed wami. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękuję.